Z dodatków tutaj mamy, na samym początku był dany na wschody blackjak i następnie w momencie, kiedy było wyczuwalne, że zaczyna brakować wody, został terrasorb i jeszcze raz blackjak. I to był cały spektrum dodatków. A nie ma parcha, nie? Objawów nic nie ma. A przy tej zawartości, która tutaj jest, powinno być. W literaturze fachowej, że no, świeże wapnowanie czy coś powoduje występowanie parcha, a tutaj zawartość wapnia jest powyżej 5000 i jakoś go nie ma.